Cześć, witam Was po dość długiej nieobecności. Okres zimowy i wczesnowiosenny był dla mnie bardzo pracowity. Miałem kilka szkoleń, nawet takich większych za granicą, w Mińsku. Byłem na wystawie w Bułgarii, w Plewen, mogliście zobaczyć filmik. Jak również bardzo dużo szkoleń prowadziłem w Polsce. Cieszy mnie ten fakt, że koła pszczelarskie i związki interesują się już, e, interesują się bardziej szkoleniami z nowoczesnej gospodarki pasiecznej, bazującej e, na metodach z innych krajów, ponieważ również u nas tutaj w Polsce możemy, e, możemy te metody stosować i wprowadzać. E, na razie zostajemy w Ełku trochę i zostajemy w Polsce. E, widzicie teraz e, piękne pole rzepaku, dokładnie mamy trzydzieści hektarów e, i pszczoły. Mamy tu stare, no jeszcze nie takie stare, ale ule Dadanta, e, które będę modernizował. W następnym tygodniu przyjdzie dwadzieścia burnatów, które przyłożymy, plus stworzymy nowe odkłady. Co jeszcze z takich rzeczy? Postaram się pokazać Wam kilka filmików z tego, jak to, jak to będzie wyglądało. Pszczoły ten rzepak bardzo ładnie oblatują. Dużo pszczelarzy pisało do mnie, że pisało, dzwoniło, że kiedy byli na, kiedy pojechali ze swoimi pszczołami na rzepak, to była głucha cisza i w ogóle nie było w nim pszczół i miodu było bardzo mało. Ehm, różne mogą być tego e, przyczyny. <clears throat> W Kanadzie pszczoły wywoziliśmy na rzepaki hybrydowe i z, tych, z tego rzepaku pszczoły nam dawały bardzo ładne zbiory, tak jak Wam mówiłem, czasami nawet do stu sześćdziesięciu lub więcej e, kilogramów e, z rodziny. Jesteśmy już bliżej pszczół. Tutaj widzicie, tak jak Wam mówiłem, ule Dadanta. Stare ule mają w sobie to, że wyglądają malowniczo. Nowe też, ale stare mają to coś, co mi bardzo się podoba. Nie są jeszcze takie stare. Każdy ul ma już nadstawkę. Rodziny są w miarę silne. To, co mi się podoba przy rzepaku, kiedyś nie lubiłem tego pożytku, a teraz bardzo lubię, to jest zapach. Zapach tego, tego kwiatu, kiedy on rozkwita. Przyjeżdżam często wieczorami na pole, żeby po prostu tu postać i ten zapach poczuć i poobserwować, jak pszczoły pracują. Tu, tu widzicie duży ruch, duży ruch przy wlotkach. Nadstawki są już do, do połowy pełne.
I tak to wygląda. Zabieram Was jeszcze raz na rzepak, tylko w inne miejsce. Tam możecie zobaczyć na dole są nasze ule, a my jesteśmy na górze. Tu jest około trzydziestu hektarów rzepaku. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale tutaj aż ten rzepak aż huczy od pszczół. Tak jak Wam mówiłem, w Kanadzie są rzepaki hybrydowe i tamte pasieki mają bardzo ładne zbiory. W Polsce często w tych rzepakach jest głucho i tych pszczół prawie w ogóle nie ma. Ten rok już widać, że będzie, będzie bardzo dziwny pod względem kwitnienia różnych roślin, bo wszystko jest naraz, rzepak, akacja. Wszystko zaczyna być jakby, e, blisko siebie, czy się nakłada na siebie, więc może być ciężko z jakimiś miodami odmianowymi. My po rzepaku będziemy mieli tutaj <clears throat> w okolicy trochę wielokwiatu. Mamy posianą grykę, więc mam nadzieję, że w tym roku też coś z niej e, weźmiemy. Oprócz gryki mamy w okolicy też sporo lip. No i będziemy mieli trzynaście hektarów plus dwa hektary pod tunelami maliny. Także jeśli wszystko pójdzie dobrze, to i z maliny nam trochę na pewno nanoszą. Niezwykłe jest to miejsce, nie? W ogóle. Pole rzepaku, zapach, jeszcze widok pszczół na nim jest po prostu magiczny. Tam jak się odwrócę i pokażę wam w oddali, mamy jeszcze kolejne pole. Już zaczyna się żółcić. W Warmińsko-Mazurskim drugiego maja dokładnie wywieźliśmy pszczoły na rzepak, bo jest mm, to kwitnienie troszkę późniejsze i około trzeci, czwarty było już dziesięć procent kwiatu na tym polu. To tak według książek. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć w kolejnych filmikach. Tak jak wam mówiłem o burnatach, o nowym cieście, który też wam spróbuję zademonstrować, e, który jest dobry do karmienia do odkładów. Chyba że ktoś woli syrop, ale każdy ma wybór. Żegnam się z wami i oby nasze pszczoły przyniosły nam dużo miodu i czekamy na miód rzepakowy. Cheers.